Nazywam się Igor Jarosz, jestem z Lubomierza. Gram w drużynie AP Bonito. Gram już 5 lat i uważam, że bardzo dobrze mi idzie. Graliśmy dobrze, ale mogliśmy zagrać lepiej.
AP Bonito Mszana Dolna, Steczek Błażej, Cebula Kacper, Potaczek Kacper, Draus Kamil, Najda Karol, Chorągwicki Maksymilian, Jarosz Jan, Jarosz Igor, Wodziak Szymon, Kawula Piotr, Cichusz Maciej.
Jesteśmy Akademią Piłkarską Bonito, która powstała w 2012 roku. Ja nazywam się Artur Olszanicki, jestem trenerem i koordynatorem w drużynie. Poprzednich turniejów, dokładnie sprzed 2 tygodni, jak w Nowym Targu graliśmy półfinały. Uważam, że takim kluczowym momentem w naszej grze był obroniony rzut karny w meczu z Podhalem Nowy Targ. Prowadziliśmy 1-0 i nasz bramkarz wybronił rzut karny i to nam pozwoliło też zdobyć bramkę na 2-0 i też tak drużyna po tej sytuacji fajnie zareagowała i zaczęła grać na zupełnie lepszym poziomie. No powiem szczerze, że jak rano przyjechaliśmy, no to wysoki poziom organizacji zastaliśmy turniej zorganizowany na wysokim poziomie. Naprawdę, tak jak już miałem przyjemność odwiedzić wiele turniejów, to według mnie no, tak to powinno wszystko wyglądać i bardzo przyjemnie jest przyjeżdżać w takie miejsca, gdzie organizatorzy zadbali o trenerów, zadbali o zawodników. W zasadzie nie ma się do czego przyczepić, wszystko jest tak, jak być powinno. Czy ja uważam, że z dużym sukcesem nas jako trenerów i tu organizatorów takich wydarzeń będzie, jak chociaż jeden z tych zawodników, co tu jest na boisku, trafi do reprezentacji. A powiem szczerze, że głównym naszym celem i tym, nad czym powinniśmy się skupić, to na promocji sportu, żeby te dzieci żyły w tym sportowym trybie, żeby trenowały czy piłkę, czy inne sporty, żeby się rozwijała ta kultura fizyczna.